Nie, co ty robisz, kurwa? Co ty, co ty? Człowieku, chuj w ten rap, kurwa. Daj żyć. Pewnie. No chyba bym musiał mieć, kurwa, na czole napisane debil. Jasne. Albo się jeszcze, kurwa, zajmę łapaniem pedofilii. No, freak fight. <laughs> Nie, daj spokój. Chuj w ten rap. Chuj w ten rap, już nie zniosę ani chwili, wszędzie dookoła dym. Piję pod domem piwo, a już się nie ruszam z bazy. Wyjebane we wszystko, auto to mój azyl. Wyjebane we wszystko, w was też, lecz bez obrazy. Dla sławy zrobisz wszystko, na krzyż oliwką bazy. Ja wyjebane wszystko, już się nie ruszam z bazy. Piję przy domu piwo, auto to mój azyl. Wyjebane we wszystko, w ciebie też bez obrazy. Wyjebane tak bardzo, że powtarzam dwa razy. Chuj w ten rap, już nie zniosę ani chwili. Z uszu leci mi dym, no bo oni widzą rozmycie, bo ostro, tylko jak chili. To są teksty dla debili, teksty dla debili. Chuj w ten rap, już nie zniosę ani chwili. Zmieniam content, będę łowcą Jesteś słowem? Ściągnij sweter. Na ciele rosa, to nie lasosa. Na ciele rosa, to nie lasosa. To nie lasosa. Powiem to ostatni raz i powiem to uprzejmie. Jak mnie wkurwisz jeszcze raz, to cię mój hitman zdejmie. A twojej pannie, zanim u mnie swoje leginsy zdejmie. Powiem, że cię już nie ma, a ona się nie przejmie. Jestem Filipem Plainem, dla niej to moja modelka. To moja modelka, twoje słoneczko jak słońce schowa się u mnie na noc. Jutro będziesz miał pochmurną, no bo nie wyjdzie rano. Jestem jej Dolce Gabbaną, to moja modelka. Pachniała Johnson's Baby, a ja pachniałem benzyną. Była pobudzona kawą, a ja byłem kokainą. Zmysłowo założyła swoją nogę na nogę. Kiedy ja z głośnika Bluetooth puściłem Jestem Bogiem, nigdy nie będę jej wrogiem. Zostałem jej prawą ręką, ona zastąpiła moją. Ten upust moim lękom, bo jest słodka jak liczy, więc pozbyła mnie goryczy. Jak mój tryb życia mnie jednego płata tarczycy, wszystko jej dotyczy. A to żaden wyczyn krzyczeć na nią tak bez przyczyn, chociaż na to liczy, bo gubi się w ciszy, choć bardzo lubi później ten krzyk tłumić i innym tonem cichym do mnie mówić mi, co mam zrobić jej, a ja doskonale wiem, że to mój kolejny sen. Ołtarz leci, masz Mendelssohna, wreszcie nie zgadzam się, lecąc jej naprzeciw, mijam ją, bo to nie ona. Mijam ją, bo to nie ona.
Gubię się między tymi dwoma światami, gubię się, bo wciąż żyję tylko złudzeniami, gubię się, bo w obu jest ciekawie, w jednym żyję trawą, w drugim leżę sobą na trawie. Nie chcę cię zawieść, chcę cię zanieść, nie chcę cię zawieść, chcę cię zanieść, nie chcę cię stracić, chcę się w tobie zatracić, nie chcę cię stracić, chcę się w tobie zatracić. Nie jesteś jak mamba, jesteś rozpuszczona, a nie rozpuszczalna. Nie jesteś jak mamba, nie jesteś jak mamba. Jesteś rozpuszczona, a nie rozpuszczalna. Nie jesteś jak mamba. Palam blanty od mostów, które za sobą palę, bo sztucznie szczęśliwy pewnie idę sobie dalej. Mówisz, że mam talent, ja bym to nazwał odwagą. Lepsze to od zabawy, dragami i wagą. Masz tu prawdę nagą, która w oczy kole. Sam widzisz, jakie karty mamy dzisiaj na stole. Jestem trochę freak, a trochę duper pig. Mamy tutaj króla, więc trzeba wybrać króla. Są masy, ale przechuj jest tylko jeden. Usłyszy o nim jeszcze Budapeszt i Wiedeń. To jest wszystko tylko w karty głupia gra. Więc śmiało mogę tutaj bez jebany 7-2. Samotny jak pustelnik, przez pustynię kroczę. Co kamień milowy, bimber zapijam moczem. Fata Morgana, to nie ustonioni Wisła, chodzi oaza i polana. Dramat, bo ubrany jak do teatru, sztuką chcę zauroczyć, ale lekki powiew wiatru i dostaję piaskiem w oczy. Pojebać mnie piekło na ziemi, jebać diabła samotności. Po tym co odjebałem, nie spodziewam się litości. Kurwa! Ci, co mnie znają, wiedzą, o co mi chodzi, a tych, których nie znam, zdanie wcale mnie nie obchodzi. Bujam się jak na łodzi, bujając w obłokach żegnam niebo, a głębokich wód nie boję się, od kiedy wiem, gdzie jest Nemo. Mam tyle lat, ile pierwsza część to historii, patrząc przez pryzmat na świat, widzę tylko dwa kolory, więc chodź, pomaluj mi życie, bo go kurwa nienawidzę, to nie never ending story. Dyryguję na koncercie życzeń, patrząc jak moje słabości grają na nim pierwsze skrzypce. Życie uliczne na wsi. Mówią o mnie w piekle, dotarłem do nich, jakbym mówił diabelskim językiem biegle. Lovecraft o tym pisze, Charlie Manson słucha tego, więc to jego nowe Helter Skelter. Heyman, Skeletor, ma dla ciebie ofertę, jesteś na deskach, bo ja na słowach jestem jak na desce Ryan Sheckler. Ale zanim skończę, zejdę albo na styk skoczę i styk przejdę. Zanim będę gotowy w worku, jak słów zostawiam ci instrukcję obsługi suwenir w formie usługi. Draka szybciej niż szlugi, ulgę szybciej niż baka. Módl się, żebym zamiast ręki nie miał haka. Oczy mydlę, gdy na pomocy ci, jak na mydle zabłotki wyjdę, wychodzę, leżysz na podłodze, mdlejesz, bo zamiast kawy bostońska herbata, jak strzał z bata, końska dawka MDMA, obserwując koniec świata. Allah Habrak jebie ci cały plan, Allah Akbar, wierząc w cuda. Zamiast opór mieć, miałeś udar, nikt ci nie kazał, sam żeś się uparł, król umarł, niech żyje utarg, Wu-Tang.
Uci wrzask, blask, kropli jak iskra, którą mam pod okiem, tłumaczy brak paranoicznych jazd, jakich spodziewałem się, gdy patrzyłem przez jedno z moich panoramicznych okien na Lancera Evo 8, gdy czerwień metaliczny, ja się jaram także przygryzając wagi czuję metaliczny posmak krwi, czy to mi się śni, nie wiem, ale ledwo otworzyłem oczy, a już im nie wierzę. Przy kominku na skórze z niedźwiedzia leżę, ale i niedzielę budzę się u siebie, w niedzielę rano chyba byłem tu na noc, poniedziałek wykasowano, wtorek hotel otwieram, a nie zamykam, bar, mam nowe hobby, kręcę się po lobby, znając standard, widząc padające gwiazdki i wiedząc, co to mobbing. Jestem zszokowany jak jeden z tych, o których nawijał Mobb Deep, a w głowie leci mi Flowers od Moby. No ale środa, budzę się, nie wiem gdzie, od tekstów już mi jebie się, więc dla pewności wstaję z łóżka obiema nogami, nie przejmując się, co przyniosło wczorajsze tsunami. Słońce zasłaniam palcami, walka Goliata z Dawidem i nie chcę śniadania, najwyżej najem się wstydem. Ach, coraz większy blackout. Błagam, wybudź mnie, klękam rękami, przebieram blackout, mam pass out, padam w letarg, coraz większy blackout. Błagam, wybudź mnie, od dawna czekam, od dawna w częściach, coraz większy blackout, od dawna w strzępach, na palce patrzę, jak mi przez nie jak czasem ucieka. Klepsydra, nie zwlekaj. Od dawna czekam, wybudź mnie, od dawna czekam, od dawna w częściach, coraz większy blackout, od dawna w strzępach, na Jesteś jak mamba. Mamba. Gubię się między tymi dwoma światami, gubię się, bo wciąż żyję tylko złudzeniami, gubię się, bo jestem winna się sobą, jeden umie, a sama drugi nie sobą. Nie jesteś jak mamba, jesteś rozpuszczona, a nie rozpuszczalna. Nie jesteś jak mamba, nie jesteś jak mamba. Jesteś rozpuszczona, a nie rozpuszczalna. Nie jesteś jak mam. Tęskno mnie w chuj.